Hejka kochani, dzisiaj robimy test z Nadusią e, babeczek. Ja mam taką, a Nadia ma taką taką.
Czekoladową. Tylko musimy.
Dobra.
Ej, no i nie, ja teraz będę musiała to odpakowywać.
Testujemy.
Tak pamiętam chwilę.
Ojejku, a ty jak z pana Kleksa. Witajcie w naszej bajce. Ej, ale to ładnie pachnie.
Ej, to jest marchewkowa chyba.
No to ci trafiłam.
Co?
Dobra.
No, już mamy.
Mm.
A ja nie spróbowałam jeszcze.
Tak wygląda w środku, no normalnie.
Mm. Nie wiem, jak to smak. Chyba jakaś cynamonka.
Ej, czekajcie. Ja oceniam za to sześć na dziesięć.
A ja oceniałam osiem na dziesięć, bardzo dobra, taka cynamonowa.
Widzimy się w kolejnych filmach. Bye!
Pa!